Dzień dobry Państwu, z tej strony Sebastian Wantuch, firma SOLIDEXPERT. W dzisiejszym filmiku chciałem Państwu pokazać funkcjonalność eksportu do inteligentnego PDF-a. Eksport do pliku PDF odbywa się z zakładki Import Export. Do prawidłowego działania wymagane jest zainstalowanie darmowego programu PDF Creator. Następnym krokiem będzie wybranie odpowiedniego formatu arkusza oraz zdefiniowanie nazwy pliku. W opcjach upewnijmy się, że mamy zaznaczoną opcję Utwórz zakładki i hiperłącza. Jeśli chcemy, aby każdy skoroszyt projektu był osobnym plikiem PDF, zaznaczmy także opcję Eksportuj jeden plik PDF na skoroszyt. Przed utworzeniem PDF-a zostaniemy zapytani o aktualizację rysunków. Wybierzmy Aktualizuj rysunki, jeśli chcemy mieć pewność, że wszystkie zmiany w projekcie zostaną także uwzględnione w PDF-ie. Jak widzimy, zostały utworzone dwa pliki PDF ze względu na dwa skoroszyty znajdujące się w projekcie. Funkcje inteligentnego PDF-a działają tylko w najbardziej popularnej przeglądarce Adobe. W zakładkach oprócz danych arkuszy znajdziemy również listę wszystkich komponentów użytych w danym projekcie. Posiadają one hiperłącza odnoszące się do danych symboli znajdujących się na schematach. Klikając na dany komponent, zostajemy przeniesieni do kolejnego symbolu go reprezentującego. Tak samo sprawa wygląda w przypadku strzałek źródło-cel. Prosta i intuicyjna nawigacja po dokumentacji elektrycznej dzięki SOLIDWORKS Electrical.